Hi there, my name is Eriolu Ajibade. I'm so excited to be part of Shuri Digital Fellowship Cohort 4. As someone that is quite passionate and enthusiastic about digital health and technology, I'm here to guide you through something that will make managing your health a lot easier. And guess what it is? It's the NHS app.
Jak pobrać i zainstalować aplikację NHS? Aplikacja NHS jest dostępna na urządzenia z systemem Android oraz iPhone. Najpierw należy otworzyć sklep z aplikacjami na swoim telefonie. Następnie wyszukać aplikację NHS. Powinna mieć niebieską ikonę z napisem NHS. Kliknij Zainstaluj, aby pobrać aplikację. Po zakończeniu instalacji otwórz aplikację. Po otwarciu przeczytaj instrukcję i kliknij Kontynuuj, używając strzałek do przechodzenia przez kolejne ekrany. Pojawi się strona, na której należy wpisać swój adres e-mail. To ten sam adres e-mail, który podałeś swojemu lekarzowi rodzinnemu, GP. Następnie utwórz hasło spełniające podane kryteria. Sprawdź swoją skrzynkę mailową, gdzie powinien pojawić się sześciocyfrowy kod. Wpisz go w wyznaczone pole, a następnie podaj swój numer telefonu. Na podany numer telefonu zostanie wysłany kolejny kod, który również należy wpisać w odpowiednie pole. Kliknij Kontynuuj, aby przejść dalej. Jeśli znasz swój numer NHS, wpisz go teraz. Jeśli nie, kliknij nie, a następnie wpisz swoje pełne imię i nazwisko zgodnie z danymi u lekarza rodzinnego. Po wpisaniu kodu pocztowego kliknij Kontynuuj. Na kolejnym ekranie sprawdź wszystkie wprowadzone dane. Upewnij się, że są poprawne i kliknij Prześlij informację. Następnie przeczytaj i zaakceptuj warunki użytkowania, aby kontynuować. Jeśli wszystko się zgadza, kliknij Kontynuuj. Jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o wiadomościach, zaakceptuj i kontynuuj. Następnie możesz ustawić logowanie za pomocą odcisku palca lub rozpoznawania twarzy, jeśli chcesz. W przeciwnym razie kliknij Kontynuuj. Gratulacje! Pomyślnie zarejestrowałeś konto.
Teraz przejrzyj swoje dane i potwierdź swoją tożsamość, przesyłając dokument tożsamości ze zdjęciem i wykonując skan twarzy. Jeśli wszystkie dane są poprawne, kliknij Kontynuuj. Teraz musisz udowodnić swoją tożsamość. Przygotuj dokument tożsamości i zrób jego zdjęcie zgodnie z instrukcjami. Następnie wykonaj skan twarzy, postępując zgodnie z instrukcjami na ekranie. Po pomyślnym skanowaniu twarzy w ciągu 2 dni powinieneś otrzymać e-mail potwierdzający, że Twoje dane zostały zweryfikowane. Jeśli otrzymasz taki e-mail, gratulacje! Pomyślnie zarejestrowałeś się w aplikacji NHS.
And that was a quick tour of the NHS app. I hope you found the content useful. If you've got any question, comment down below or visit the useful link in the video. I also want to tell you that we've got this video done in several languages and several translations. Feel free to check it. Thank you for watching.